Coś ci nie pasuje? <laughs> Dobry wieczór, kochane ludziska. Dzisiaj w tych pięknych okolicznościach przyrody, to jest jedno z ulubionych moich miejsc nad Brdą. Tutaj też się kończą zawody Bydgoszcz Triathlon. Akurat w tym roku się nie mogły odbyć, wiadomo z jakich przyczyn. Dobra, ale nie dzisiaj, nie o tym. <laughs> Trochę tu jest kłopot kaczek, ale spoko, niech i tak będzie. Dzisiaj będzie... A, subskrybujcie i takie tam gdzieś trzeba nacisnąć i tam, o, o, gdzieś tam trzeba nacisnąć i wtedy będzie dowiadywać się, dostawać powiadomienia o tym, że wujas wstawił nowy film. Oczywiście, jeśli macie na to flow, macie taką potrzebę. Okej, no to jedziemy z tematem. Dzisiaj będzie, tak jak chciałem poruszyć temat, dlaczego ludzie, dlaczego ja, ludzie, moim zdaniem ludzie, ale może mogę mówić tylko o, o sobie i o swoich doświadczeniach, tak bardzo e, nam zależy na akceptacji innych osób. E, dlaczego musimy e, zawsze obserwować, e, jaka jest reakcja innych ludzi e, na to, co robimy, co mówimy i dlaczego, jeśli ta reakcja nie jest taka, jakbyśmy oczekiwali, to wtedy wychodzi złość, e, jakaś tam agresja, e, możemy tego, tą osobę na przykład ośmieszyć, e, możemy też chcie, chcieć ją pobić na przykład, bo ktoś ma inne zdanie na temat, co my robimy. E, możemy sobie poradzić za pomocą sarkazmu, moje ulubione ostatnio, o, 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 pan, pan właśnie próbuje stanąć na słupie, mam nadzieję, że się wypindoli, to będzie ciekawa scena. O nie. O. Jednak się nie wypindolił. Mówię, liczyłem, że się pan wypindoli, by było ciekawa scena, a tu nic. <laughs> Dobrego słupowania. E, Okej. <laughs> Wracamy do, wracamy, wracamy do filmu. Nic tak nie cieszy, jak czyjeś nieszczęście. Dobra, wracamy do, do tego filmu. Dlaczego ludzie właśnie mają coś takiego? No to jest dzisiaj dla mnie to jest oczywiste, że tak mnie wychowano i myślę, że większość z was tak wychowano, że żeby cały czas e, obserwować e, otoczenie. I to ma w ogóle sens, bo to ma w ogóle sens, żeby cały czas obserwować otoczenie, e, czy cokolwiek nam nie zagraża. A co nam zagraża? Zagraża nam to, co mózg e, musi obrobić i nazwie, że jest zagrożeniem. A zagraża nam na przykład opinia ludzi, że, e, że to, co robicie, jest bez sensu, że jesteście brzydcy, głupi, za wolni, że e, nie wiem, że ktoś lubi gejów, a ktoś nie lubi gejów, więc to mu zagraża, że lubi gejów i tak i na odwrót, bo to działa zawsze w dwie strony, że ktoś lubi PiS, a ktoś, że nie lubi PiSu i że to mu zagraża. Kurwa, tak naprawdę co to mu zagraża? To mu nic nie zagraża. Zagraża mu tylko ta, dlatego, że cały czas jesteśmy przyzwyczajeni do tej opinii, do tej dążenia do ciągłej akceptacji tego, co robimy przez otaczające nas grono znajomych, otaczających nas ludzi, nie wiem, na, na Facebooku, w social mediach, w otoczeniu na ulicy i tak dalej. Tych kręgów jest tak naprawdę bardzo dużo, to zależnie, zależnie, zależnie od, od nas, nie? To co z tym zrobić? <laughs> No przede wszystkim zadać sobie pytanie, czy to, co robię w danej chwili, to w ogóle ja sam akceptuję. No bo kurde, często ludzie chcą, żeby ich inni akceptowali, a to, co my robimy, to my sami tego nie akceptujemy, sami nie jesteśmy tego pewni, sami nie jesteśmy tego przekonani, a chcielibyśmy, żeby to inni umocowali nas w tych przekonaniach. To już jest gdzieś tam troszeczkę takie śmierdzi oddawaniem tego życia dla, pod dyskusję, żeby inni byli jak gdyby takie przerzucanie odpowiedzialności za swoje życie. No ale załóżmy, że, że już, że już tak nie robicie, że jesteście pewni, pewni, pewni swojego, no to wtedy naprawdę możecie nie przejmować się opinią innych ludzi, ale nie przejmowanie się opinią innych ludzi to wcale nie oznacza jednej rzeczy, bo to można się zapętlić i można się, też długo w tym byłem, można stać się pyszałkiem po prostu i określić, że tylko ja mam rację, a reszta ludzi na świecie nie ma racji, żyją w błędzie. I co to powoduje? Wtedy powoduje, że ja tracę, ja tracę. Ja tak bardzo dużo potraciłem znajomości przez to, że już się stałem takim, kurde, hipermądrym wujkiem poradą. I mówiłem, kurwa, oni jeszcze tam są nieoświeceni, nie, kurde, nie mają takiego poziomu, sratatata, pierdata. I potraciłem bardzo dużo znajomych. A czemu tak robiłem? Bo to, to wynikało z lęku, z lęku, że nie miałem przestrzeni na to, że oni mogą mieć inne myślenie niż ja. Dzisiaj coraz częściej stosuję inną technikę. Ta technika się nazywa, że uważam, że każdy ma rację, że każdy człowiek ze swojego doświadczenia i ze swojego poziomu potrzeb daje swoje, daje po prostu na maksa. Daje na maksa. I wtedy, jeśli ktoś pisze coś, co mogłoby mi się nie podobać, bo oczywiście nie, nie lubię, jak ktoś nazywa mnie idiotą, bo przecież wiadomo, że tylko jak wezmę głęboki oddech i się zapytam, czy to cokolwiek mi robi, czy jak ktoś mi pisze, że mnie nienawidzi, to czy to coś mi robi, czy będzie robiło to tamtej osobie. Ja wiem, że jeśli kogokolwiek nienawidzę, to tą nienawiść mam w sobie, więc tak naprawdę z tej perspektywy mogę to zrobić, ale po jakimś czasie nawet nie chce mi się tego obrabiać, ja tego nie obrabiam, nie muszę nazwać, uuu, nie wie co czyni, on się boi, o ho, ho, ho. Skończyłem już z tym. Powoli znaczy się kończę, bo jeszcze nieraz mam takie potrzeby. Nieraz mam też potrzebę wchodzenia w jakieś tam interakcje z ludźmi, bo jestem człowiekiem i mam stare nawyki i tak jest. Ale dzisiaj powracając do głównego wątku, że jak przestaję chcieć, żeby mnie inni opiniowali, to też nie chcę innych opiniować. Bo ten medal ma dwie strony, bo to nie działa w jedną stronę. I co wtedy mam? Mam święty spokój <laughs> i dobre, zajebiste życie, kurde. To jest banalnie proste, kurde. Ktoś może napisać taką rzecz? Okej. Ktoś może napisać tak? Okej. Ale to nie oznacza wcale, że nie będę chciał korzystać z wiedzy, nie będę się chciał rozwijać od innych ludzi, kurde. Będę chciał właśnie, bo będę miał zgodę na ich stwierdzanie. Wtedy się okazuje, że ludzie, którzy bardzo mocno po mnie jechali, nagle się okazuje, że jak zaczynam z nimi rozmawiać normalnie, bez tego całego gówna, o którym mówiłem na początku, się okazuje, że to są fajni, zajebiści ludzie. Więc co? Polecam odpierdolić się, przepraszam za przekleństwo, od siebie, bo takie mam słownictwo, czyli odczepić się od siebie, co za tym idzie, odczepić się też od innych ludzi i nie liczyć na ciągłą opinię. Jestem dokładnie dzisiaj taki, jaki ja mam być, bo jak miałbym być inny, to bym był po prostu inny. Ale się pomądrkowałem, no to co, czas się teraz ochłodzić. Dzisiaj był bardzo piękny, letni, zajebisty dzień. Buziaki, kocham was. Dobrze, że, eh, że tu jesteście. A, mua. Uwaga, będzie grupa dupa skakać do wody. <laughs> Projekt, projekt sto, faza druga rusza już jutro. Nie wiem, czy mam majtki, ale chyba mam.
Today is gonna be a little something more. I've got a plan in mind, a special thing in store. The light bulb inside my head says, get out and